Witamy serdecznie z Signal Iduna Park. W Dortmundzie dzisiaj idealna pogoda do gry w piłkę, więc mamy nadzieję, że piłkarze zgotują nam kawał widowiska. Na stanowisku komentatorskim meldujemy się w pełnym składzie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Oczekujemy dziś dużych emocji i fajerwerków. Borussia Dortmund zmierzy się z Manchesterem United.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
A my widzimy teraz wyjściową jedenastkę Borussii Dortmund. Na bramce Kobel, w defensywie Niklas Süle wystąpi obok Matsa Hummelsa. Jude Bellingham oraz Emre Can zagrają na środku pomocy. W linii ataku wystąpi Sebastian Haller. A oto wyjściowa jedenastka Manchesteru United. W bramce David De Gea, dalej w obronie Rafael Varane wystąpi razem z Wiktorem Lindelöfem. Dalej Christian Eriksen oraz Casemiro zagrają na środku pomocy. Jako wysunięty zawodnik wystąpi dzisiaj Anthony Martial.
Und viel Spaß bei dieser Partie.
Rozpoczęliśmy spotkanie na Signal Iduna Park. Obyśmy mieli na boisku emocje. Na trybunach będą na pewno. Haller próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? No, chyba trafi! I jest bramka dla Borussii Dortmund! Świetnie teraz to zagrali Dortmundczycy.
Rywale chyba nadal do końca nie wiedzą, co się tutaj stało. Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Strzelec dobrze przymierzył w krótki róg. W takich sytuacjach zwykle szuka się winy w zachowaniu bramkarza.
Od środka rozpoczną Czerwone Diabły. Oby ta bramka ich nieco rozbudziła.
Nummer 27, Karim Adeyemi.
Martial bierze teraz na siebie ciężar gry. Antony. A oto przy piłce Fernandes. Ale szatak teraz na piłkę. Wolf. Malen. Teraz tylko znaleźć jedno kluczowe zagranie. Marcus Rashford. Bruno Fernandes. Co teraz zrobi Martial? Karim Adeyemi.
Stadionessen muss nicht langweilig sein.
I piłka do Bellinghama.
Genießen Sie unser reichhaltiges Angebot an Speisen und Getränken. Wir wünschen guten Appetit.
Atak pozycyjny. Ostrożnie wymieniają się podaniami. Skuteczny pressing teraz, uwaga! Jest blisko bramki, co wykombinuje? Podanie do Emre Cana. Interwencja na najwyższym światowym poziomie. Mogła być z tego bramka. Marcus Rashford. Teraz Casemiro. Manchester United traci piłkę. Sebastian Haller przy piłce. Piłka trafia do Malena. Haller ma dużo miejsca do strzału. Ależ mu to odebrał w kluczowym momencie. Podanie przyjął Martial. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Jude Bellingham. Piłka trafia do Malena. I przy piłce Haller. Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Rashford dostał piłkę. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie.
Pomału zbliżamy się do przerwy. Coś już zobaczyliśmy i można chyba pokusić się o pierwsze podsumowania. Mnie podoba się dziś gra gospodarzy.
Przebieg tego meczu pokazuje, z jakimi założeniami wychodzi zwykle na boisko Borussia. Dortmundczycy chcą jak najszybciej napocząć rywala, zapewnić sobie przewagę, żeby potem móc skupić się na zabójczych kontrach. I czegoś takiego spodziewałbym się w ich wykonaniu także po przerwie.
Coraz lepiej to wygląda. Urywa się kryciu. Podanie dociera do Brandta. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. Karim Adeyemi. Haller może uderzyć. I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole.
Zmarnowana szansa i impuls do lepszej gry dla drużyny przeciwnej.
Strata Borussii teraz. Brandt. Adeyemi. Sebastian Haller. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Zaczęło się na Signal Iduna Park. Zawsze jest gorąco i nie inaczej jest dzisiaj. Haller próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? No, chyba trafi! I jest bramka dla Borussii Dortmund. Świetnie. I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No, trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole. Wznawiamy mecz po przerwie, przed którą to przerwą Borussia Dortmund wypracowała sobie minimalne prowadzenie. Czy stać ją na więcej?
Sebastian Haller przy piłce. Zagranie do Brandta. Ponownie Haller. I Emre Can. Borussia! Gol! Tak! Powiększają przewagę. Rywale w trudnej sytuacji.
Czekali, czekali i doczekali się. Widać teraz na powtórce, że warto było cierpliwie budować tę akcję. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
No to mamy 2-0.
Die Nummer 23, Emre Can.
Bruno Fernandes. Skrupulatnie, cierpliwie budują atak. Rashford prowadzi piłkę. Do Wan-Bissaki. Ależ teraz kapitalny timing w obronie. Mają teraz szansę na kontratak. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Antony. Korner dla Czerwonych Diabłów.
Borussia Dortmund. Nicht mehr dabei.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
27. Neu im Spiel, die Nummer 11, Marco Reus. Auswechslung bei Manchester United. Vom Feld gegangen,
Krótko postanowili rozegrać stały fragment.
Lindelof.
I Eriksen z piłką.
Dabei die Nummer 17, Fred.
Podanie do Eriksena. Eriksen, tu może być gol. I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden i uda im się wyrównać.
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Tor für Manchester United.
Wznowienie gry od środka. Gracze Manchesteru zredukowali stratę.
Die Nummer 10, Marcus Rashford.
Będą starali się teraz pójść za ciosem. Jude Bellingham. Malen. Nie ma niepotrzebnej niechlujności w tej akcji. Cierpliwie ją budują. Bellingham przy piłce. Malen blisko bramki. I Borussia gol! Dortmundczycy znów trafiają. No nie chcą pozostawiać rywalom żadnych złudzeń.
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Tor für Borussia Dortmund.
Mamy więc 3-1.
Die Nummer 21, Donyell Malen.
Luke Shaw. Czerwone diabły w natarciu.
Auswechslung bei Borussia Dortmund.
Shaw dostaje piłkę.
Nach dem Spiel.
Czy teraz złapią kontakt? I jest! Trafia teraz!
Neu in der Partie, die Nummer 4, Nico Schlotterbeck.
Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
Tor Manchester United.
Na tablicy wyników mamy 3-2.
Die Nummer 21, Antony.
Rafael Guerreiro. Brandt. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Reus ma teraz piłkę. Piłka u Juliana Brandta. Uwaga! Musi to wykorzystać! Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Tracą piłkę Dortmundczycy. Wan-Bissaka. Czerwone diabły nie dają za wygraną. Do końca już naprawdę niewiele. Nie chcą tutaj przegrać. Podanie przyjął Martial. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Tor für Manchester United.
Wynik raz za razem nam się zmienia.
Die Nummer 10, Marcus Rashford.
Idą łeb w łeb. Marco Reus. Emre Can. Bramka w takim momencie spotkania byłaby decydująca. Eriksen. Martial. Martial przy piłce. Anthony Martial dostaje piłkę. Coś wspaniałego, jak ten zawodnik zachował się w obronie.
Co za doping teraz kibiców Borussii. Ich zespół jest przy piłce i szuka w końcówce zwycięskiej bramki.
United na skrzydle. Czy wykorzystają wolną przestrzeń? Uwaga, będą prowadzić! Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Wziął odpowiedzialność za tę akcję. Nadal sunie naprzód. Bellingham przy piłce. Haller może uderzyć. Świetne wejście, byłoby naprawdę groźnie. Pani arbiter ogłasza koniec drugiej połowy. Po 90 minutach gry mamy remis. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Haller próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? No, chyba trafi! I jest bramka dla Borussii Dortmund. Świetnie. I jakimś cudem wciąż tylko jedna bramka przewagi. No, trzeba jednak takie sytuacje zamieniać na gole. I Emre Can! Borussia! Gol! Tak! Powiększają przewagę. Rywale w trudnej... Podanie do Eriksena.
I proszę Państwa, gol! Jeszcze jeden i uda im się. Bellingham przy piłce. Malen blisko bramki. I Borussia gol! Dortmundczycy znów trafiają. No nie chcą. Shaw dostaje piłkę. Czy teraz złapią kontakt? I jest! Trafia teraz! Podanie przyjął Martial. Gol! Gol! Mecz ma się ku